Z tego całego podekscytowania zapomniałem jednego guzika nacisnąć, który się nazywa recording. Przepraszam cię bardzo.
<laughs> Właśnie tak myślałem, dlatego jest znaczka na górze. Tak co mówię sobie, bo dawno są...
Milion razy, przepraszam cię bardzo, szybciutko wrócę. Obetniemy w takim razie, znaczy nie mam co obcinać, bo się nic nie nagrywało. 3, 2, 1, start. Adam Kownacki uśmiechnięty, powiem Państwu dlaczego, ponieważ mamy fajną rozmowę, 5-7 minut, natomiast zdajemy sobie sprawę, że taki guziczek pod nazwą recording nie jest naduszony, więc przede wszystkim gratulacje za fryzurę. Słyszałem, że to Kaziu, tak? Nożyczki do ręki i Adam fryzjera nie potrzebuje, prawda?
<laughs> Dokładnie.
To jest, o tym mówiliśmy już o tym krócej teraz, bo nie chcę Adama trzymać, weekend się zbliża, natomiast no, mówiłem, rozmawialiśmy z Adamem o tym, że nie przypuszczaliśmy, że ta gala jego, która będzie w Barclays Center, szczególnie nawiasem mówiąc założone, tutaj reprezentujemy Barclays Center, będzie ostatnią galą pięściarską, nie wiem, czy na świecie, w Stanach Zjednoczonych, to na pewno dziennikarze, w tym, przepraszam, szef prasowy PBC, Tim Smith, nawet prosił nas, żebyśmy z wami na ten temat nie rozmawiali, a tego, że być może gala się może nawet nie odbyć, bo taka opcja też była, wiadomo było, co się później działo z wywiadami i tak dalej. Czy do was docierały te sygnały, że coś tam jest nie tak, jeśli chodzi o możliwość organizacji tej walki?
Nie no, byłem bardziej skupiony na swojej walce i na pojedynku z Heleniusem, tak? Wiedziałem, co się dzieje, ale co do końca, no nie wiedziałem, tak? Wiem, Andrzej parę już maskę nosił, więc było jednak jakieś znaki, ale no, byłem skupiony na walce, tak?
Temat numer jeden, przechodzimy do bieżących tematów. Spora część kibiców pod dużym wrażeniem tego, co pokazał przez 5 sekund prawie 54-letni Mike Tyson, 57-letni Evander Holyfield. Widziałem, że Roy Jones Jr. nawet swoje pads wszystkim, którzy chcieli oglądać, pokazywał. Twoja opinia, widzisz siebie w ringu przeciwko na przykład, nie wiem, 54-letniemu Tysonowi czy Holyfieldowi i czy te 5 sekund, czy 10 sekund, czy 7 sekund na patch zrobiło na tobie wrażenie?
No pewnie zrobiło tak, że jednak mężczyźni trzymają swoją formę i dbają o zdrowie. No ale jednak jeśli pokazać się na 5 sekund, a wejść do ringu i przeboksować 12 rund, no myślę, że to jest mała różnica, tak?
Część kibiców mówi, Adam, że oni są tak dobrzy na tych... To nie jest tak, że ja mam jakąś agendę, że po prostu staram się skierować w jedną stronę. Na przykład dla mnie to jest naprawdę zabawne, że na ten argument, który ty powiedziałeś, że rundy mają 3 minuty i 12 rund można walczyć w mistrzowskich walkach, kibice, wielcy fani, przede wszystkim Mike'a Tysona mówią, on by nie potrzebował 12 minut, on by załatwił każdego, czy tam wielu dzisiaj z czołówki w pierwszej minucie. Powiedz, jak to jest. No pierwszą minutę to...
Pewno, oczywiście.
No, słucham. Adam Kownacki kontra Mike.
To nie były śmiechy.
Pierwsza minuta.
No nie. No jakby chciał, dobry wyszedł, bo siłę jeszcze pewnie ma i to naprawdę, żeby weszło, to pewnie zagotowo, tak? Nie jednego. Teraz czy to by weszło i mu to zrobił, no szanse tego strasznie mało, tak? Więc każdy jest jakby ekspertem, każdy się zna na boksie, a nikt na sali nie był, więc cieszę strasznie z tego zdjęcia, czy ty wrzuciłeś na to ostatnio z Andrzejem Fonfarą, że jak założyłeś tę rękawice, ten kask i przeboksowałeś nie wiem ile, <laughs> pewnie to nie było długo, bo wiem jak ty...
Lepiej nie pytam.
<laughs> Wiem właśnie, to jest ciężkie. Mój kolega,
Strasznie.
co biega maratony po treningu i po minucie już, wiesz, nie ma czym oddychać. A tu już mówimy, że biega, kurde, 26 mil, tak?
I przede wszystkim te zabawy, takie jak ja miałem, czy ty jak mówisz z kolegą, to jest przede wszystkim zabawa, dlatego że po drugiej stronie stałbyś ty, czy Andrzej Fonfara, czy zresztą tak naprawdę z każdej kategorii wagowej przeciwko mnie, czy normalnemu amatorowi, to jest ciężki knockout w każdej chwili, ty wybierasz tą sekundę, którą kończysz. Ja wychodząc na sparring, nie muszę się o to bawić.
A propos, śmieszna historia. Właśnie jest taki pan starszy, który trenuje już kupę czasu, ale już wiadomo, już ma chyba 50 lat i jednego dnia przychodzę, mówię, chodź, wejdziemy do ringu. I sam właśnie ruszałem się głową, był taki zmachany, taki, no to za nie dostał, bo wiedział, że w której chwili chce, mogę go pewnie zagotować.
No właśnie, a proszę mi wierzyć, strach spala energię bardzo, bardzo szybko, więc ja ani w tym przypadku, pamiętam kiedyś z Andrzejem Gołotą było dokładnie to samo i panowie za każdym razem mnie dotykali albo mówili, no w tym momencie już byś był wynoszony nogami do przodu z ringów, a takich momentów jest oczywiście 130 sekund. A mój szacunek dla tego, co ty robisz, Adam, przez te 30 lat, kiedy to oglądam, jest po prostu niesamowity. Zresztą nie tylko mój. Pamiętam jakiś czas temu, nie wiem, a dobrych parę lat temu dwa wielkie instytuty sportowe w Stanach Zjednoczonych podsumowały, który sport wymaga najwięcej od pięściarzy. To w skali od 0 do 100 to boks był chyba 92%, natomiast żaden nie przekroczył 40%, bo tu jest i psychika, i przygotowanie fizyczne, i kondycyjne, i niczego nie można pominąć.
No dokładnie, jedna chwila nieuwagi i jest po walce, czego ja się jakby nauczyłem ciężko w mojej ostatniej walce, tak? Jedna chwila nieuwagi, jeden cios wychodzi, mimo że całą walkę prowadzisz, wygrywasz i jest pozamiatane, tak? Mimo że wstałem, byłem lekko naruszony i było ciężko się podnieść z tego, tak? Bo też tą sytuacja w moim życiu do tego. A to jest coś pięknego właśnie w tym sporcie, tak? Że do ostatniej też była taka walka, że gość chyba całą walkę przegrywał, wygrywał i w ostatniej sekundzie gość go zagotował. Nie pamiętam, jaka to była walka, ale wiem, że coś takiego było.
Takie rzeczy zdarzają się absolutnie tylko w boksu. Tematy bieżące. Dana White wczoraj w podcaście z Mike'em Coppingerem z Athletic mówi, że boks ma olbrzymie problemy, miał olbrzymie problemy przed koronawirusem, a że będzie miał jeszcze większe. Eddie Hearn mówi, że jeśli walki wrócą, wiadomo, że wrócą, to wrócą tylko dla najlepszych, że ci mali w tym boksie na szansę pokazania się będą musieli poczekać. Twoja opinia na ten temat, Adam?
Myślę trochę inaczej. Myślę, że jednak walki będą co robi. Jest to już realizowana walka bez studia przez Top Rank, tak? To wakacje ma być. Więc myślę, że jest trochę odwrotnie, że mniej jakby pieniędzy będzie, to telewizja zapłaci, żeby pokazać walki bokserskie dla tych gwiazd, które nadchodzą, tak?
Tak.
Dla tych młodych zawodników. I myślę, że oni będą mieli też szansę się pokazać. Więc tu jest moje zdanie takie. A co Dana White mówi, to no nie wiem, tak też robi swoje gale i też jego najlepszy zawodnik, Conor McGregor, najwięcej swoich pieniędzy zarobił w boksie. I myślę, że tu boks jest właśnie takim pięknym sportem, że każdy ma stan, bokser sam jest jakby swoim promotorem i nie jest za bardzo od nikogo uzależniony, tak, że sam może się prowadzić i promotować. To teraz właśnie Mariusz Wach robi w Polsce i swoje gale organizuje i pokazuje, że może sam robić, tak? Gdzie Mariusz Wach robi to swoją walkę z Kiem Johnsonem, więc naprawdę i to mi się boks podoba, tak? Wiadomo, nie ma jednej wielkiej organizacji, jest lekki, dziki, dziki wschód, ale coś tego uroku, tak? Gdzie zawodnicy mogą naprawdę prawdziwe pieniądze robić, nie gdzie jest w UFC, gdzie no nie ma takich pieniędzy, tak?
No właśnie, ale jest problem, ponieważ przygotowując się do rozmowy z tobą, przejrzałem różne informacje na temat tego odmrażania sportu w Stanach Zjednoczonych i słyszę o tym, że nie zapowiada się, żeby przez najbliższe 2 miesiące do Stanów Zjednoczonych można było przylatywać bez względu na to skąd, bez tej obowiązkowej kwarantanny, na co podejrzewam nikt się nie zgodzi, UFC na ten temat mówi, boks na ten temat mówi, czy to ograniczać będzie twoich potencjalnych rywali, jeśli chodzi o powrót, bo wszyscy wiemy, że z tego co wiem, no to ten twój ostatni rywal to raczej w Stanach Zjednoczonych
King. Nie.
Zrobił sobie obóz na tym, na statku i na statku wiesz, przypłynie. <laughs> Kwarantannie, więc może będzie się liczyło.
Ale co myślisz o tym, że po prostu czy będzie to, czy zmusi to wszystkie kraje, bo w Polsce już jest podobnie, również przesunięto ten termin kwarantanny chyba do 15 czerwca. Każdy, kto przyjedzie, musi przechodzić kwarantannę. Mówiłeś o tej walce Mariusza Wacha, tutaj już znaki zapytania, no bo nikt tej kwarantanny nie chce przechodzić. Dla ciebie plus, minus nie będzie miało znaczenia?
Życie, tak? Trzeba wziąć to na klatkę, do tego się przystosować i to jakoś rozwiązać, tak? No, akurat mi się jednak trochę fartem udało, że zawalczyłem przed tym wszystkim, trochę nie fartem, że przegrałem. Więc jakby mogę powiedzieć, że miałem jakby noża na gardle, tak, żeby znowu zawalczyć, tak, i tak miałem walczyć pod koniec roku, więc teraz właśnie jak mówisz, tak się skupiam na rzeczach, na których mogę się skupić, czyli bieganie, dieta, no i medytacja, tak. Się skupić na sobie, być też się, więc, a co do tego, no zobaczymy, jak się to ujawi, tak, jednak Dana White był pierwszy, zrobił te gali UFC na zamkniętym sali, ale się z tego co widziałem, to wyniki się nawet dobrze sprzedali, tak? Chyba 700 pay-per-views, więc
Tak, tylko w Stanach Zjednoczonych ponad 700 tysięcy.
no więc nie jest źle, tak? Więc na pewno będzie nowy świat, nowy rynek, tak?
No to nowy świat, nowy rynek, no bo o to chodzi. To jest ta wielka szansa dla tych ludzi, którzy na przykład nigdy nie oglądali UFC, ale byli spragnieni sportu, czy w ogóle MMA i po prostu chcieli to zobaczyć. Ale mam takie pytanie, możesz odpowiedzieć lub nie. Czy ja wiem, że przepisy są, nie wolno, te sale gimnastyczne ciągle zamknięte, sale treningowe ciągle zamknięte, ale czy na przykład Keith Trimble, twój trener, wykonał do ciebie telefon na przykład takiej treści, słuchaj Adam, tam tylnymi drzwiami wejdź do sali i potrenujemy trochę. Było coś takiego?
Nie mówię, chcesz porobić, to zapraszam, tak? Ja sobie zamówiłem worek, no i przyjść, mam nadzieję, mam w tym tygodniu przyjść, przyjdzie w przyszłym. Mam bieżnię w domu, mam parę ciężarów w domu, trenuję i też bardziej na zdrowie syna, tak? To się boję, żeby on był jakby bezpieczny, żeby właśnie o to się boję, że kogoś innego zarazić. Co do siebie, no jednak widać wyniki tych wszystkich badań i tak dalej, to nie jest aż takie złe, tak? Tam średnia tego, co umierają, to jest chyba 74 lata mają, więc I to był chyba strach, że nie wiedzieliśmy do końca, jakie będą tego efekty. My też miałem znajomych, co to przeszli i jest w porządku wszystko.
No właśnie.
Więc no ciężko powiedzieć, tak? Ale też mam dużo znajomych, co mieszkają na Queensie i mówili, że ludzi, co odeszło, też jest dużo. To jest straszne, tylko każdy był w wieku starszym lub mieli jakieś straszne problemy zdrowotne. Więc może ten wielki wilk nie jest aż tak zły i wielki, jak się każdemu wydawało.
Jak oglądałeś, bo na pewno oglądałeś, wiem, że masz wielu przyjaciół w UFC, te gale, które zrobił Dana White 249 w sobotę, w środę była, w sobotę jest teraz następna. Te przepisy, które tam są, część ludzi nosi maski, część ludzi nie nosi maski. Ty wyobrażasz sobie taką sytuację, w której, no nie wiem, Kit trenuje z tobą albo no nie wiem, twój menadżer spotyka się z tobą na kawie i macie te maski ubrane, czy to uważasz, że to jest to taka rzeczywistość, w której musimy teraz żyć?
No zobaczymy, naprawdę, jak mówię, dużo ludzi właśnie bierze test na antibody i mieli to, tak? I to przeszli bez żadnych większych wyników, tak? Ja się trochę boję, bo to jednak ma efekt na płuca. To jednak mi się potrzebne, <laughs> tak? Szczególnie w moim sporcie.
No, przydają się.
<laughs> Tak. Więc
To prawda.
no ciężko, tak? Trudno mi powiedzieć, tak? Mam nadzieję, że to jednak szybciej odejdzie niż później. Z tego, co mówili, dużo ludzi to już miało, tylko o tym nie wiedzieli. Więc jedyne co też właśnie testy zrobić, sprawdzić się i zobaczyć, tak?
No właśnie. Wspominałeś ewentualność powrotu w grudniu. Ja nieprzypadkowo na koniec sobie zostawiłem to pytanie, dlatego że wszyscy coś mówią. Na pewno zwróciłeś na to uwagę otwarcie. Eddie Hearn zapowiada galę, nie wiem, na świeżym powietrzu, drony będą latały, tylko żeby żaden nie spadł, bo będzie tak jak z walką Holyfielda, pamiętasz tego spadochroniarza, co spadł wtedy?
Tak. No.
Oby tak nie było z tymi dronami. <laughs> Oczywiście żartuję w tym momencie, chociaż nigdy nie wiadomo. Eddie Hearn zapowiada, Bob Arum mówi to samo, że w czerwcu wyskakujemy prawdopodobnie w Las Vegas. Natomiast PBC, czyli Premier Boxing Champions, z którymi ty głównie pracujesz, zupełnie się nie odzywają. Cisza przed burzą, czy możesz cokolwiek zdradzić, no, dopóki nam YouTube nie zdejmie vloga?
Myślę, że cisza przed burzą, tak? Myślę, że o to bardziej chodzi, że nie wiemy, co się stało, jak będą tego wszystkiego wyniki i że dbają o zdrowie zawodników, tak? Więc to jednak zobaczyć, niech każdy inny pierw wejdzie do wody, <laughs> zobaczy, co się dzieje, a później chyba PBC pójdzie za.
Czy ty masz jakiś kontakt, czy ludzie, którzy zawsze ciebie bardzo, bardzo szanowali, domyślam się, że po ostatniej walce to się nie zmieniło, od Ala Haymona miałeś z nimi jakiś kontakt, czy z ludźmi z PBC na zasadzie, że pytali się: Adam, jak tam trenujesz, jak forma, bądź gotowy na telefon, bo słyszałem też takie opinie ze strony PBC, że czasy bokserskie się zmieniły, że nie będzie już 10-12 tygodniowych obozów treningowych, że po prostu trzeba cały czas trenować, bo może być telefon i za 4 tygodnie wychodzisz. Słyszałeś tego typu informacje?
No chyba już, tylko to już właśnie się nauczyłem tego właśnie po walce z... <laughs> Jak mogłem wziąć walkę ze Szuło, tak? Że trzeba formę non stop utrzymywać i dbać o siebie, tak? A taki jest boks, jednak myślę, że trzeba sobie jednak formę utrzymywać i jak będzie telefon, to trzeba to wykorzystać, więc... A telefon był, no nie? Gadałem po walce bardziej, żeby się skupiać i na sobie i że powrócę tam, gdzie jest moje miejsce, tak?
No, o to właśnie chodzi. Pojawił się i zniknął błyskawicznie Andy Ruiz Jr. ze swoim wpisem. Mówiło się sporo na temat rewanżu. Ja przekonuję wszystkich, że ten rewanż jest do zrobienia, dlatego że moim zdaniem nikt więcej nie zapłaci twojemu ostatniemu rywalowi za tą, niż za walkę z tobą. Natomiast interesująca ta sytuacja, na pewno interesująca, ja nie rozumiem do tej pory, chociaż wykonałem parę telefonów, dlaczego najpierw się pojawił ten wpis Andy Ruiza, że w każdej chwili, w każdym miejscu, 2 godziny później już go nie było. Miałeś jakieś przecieki?
Ja myślę, że po prostu nie chcę mnie nagłosić, nie jestem, wiesz, bo jest chyba milion followers i każdy widział, więc nie chcę mi reklamy robić.
A, czyli nie chcę reklamować Adama Kownackiego. <laughs> To jest
No nie wiem, no to jest śmiech. No. No na pewno, że jest, Andy Ruiz jest wojownikiem, tak, dobrze walczy. Też podpisał kontrakt z Canelo, tak, myślę, z trenerem Canelo. Może jemu ci powiedzieli, no nie wiem, trudno powiedzieć, tak. To myślę, że była fajna walka. Dwóch zawodników, którzy lubią się bić, więc zobaczymy, tak. Też jest PBC, więc na pewno można tę walkę zrobić.
ten grudzień, na zakończenie, ostatnie pytanie, ten grudzień oparty jest bardziej na tym, co ty byś chciał, żeby było, takie życzeniowe, czy na podstawie informacji, które dostajesz między innymi od Kita Connelly przy okazji pozdrowienia?
Od Kita County bardziej, no. Z tego słyszałem właśnie, że bardziej pod koniec roku, to jest właśnie tak jakby rzucane na wiatr, żeby ja chcę coś wiedzieć, to on powiedział, ty może w grudniu. <laughs> Żeby mieć spokojną jakby głowę, tak?
Ja już widzę pracę, mówi, no tak, Adam mi się pyta, no muszę powiedzieć coś w tym roku, więc powiem w grudniu. <laughs>
Nie, no śmiech to oczywiście, żarty, tak? Bo też nic nie wiemy, co się stanie, tak?
Nie, jasne.
Co będzie z tym wirusem, tu w Stanach ekonomia jeszcze zamknięta, chociaż w Nowym Jorku, tak? Wszystko jest pozamykane w miarę, no, oprócz liquor store'ów, więc...
Właśnie.
<laughs> <laughs> Więc dobra, ciężko powiedzieć.
Adam, ostatnie, jedno z tych trzech ostatnich, które zadaję, jak zawsze zresztą, a widzisz siebie walczącego w pustej sali, bez tych kibiców, bez tych twoich prawdziwych polskich kibiców, bo to ja wiem, że siedzieliby przed telewizorami, ale zawsze mówiłeś o tym, jak te biało-czerwona armia Kownackiego ciebie napędza.
No, jakbym musiał, to pewnie, ale właśnie w Nowym Jorku mamy taki Yankee Stadium, co jest naprawdę duży. Na pewno by mogło rozsadzić ich te 6 feet i mogli tam pić.
<laughs> Ja tego kompletnie nie widzę. Polscy kibice, jacykolwiek, czy Adama Kownackiego, czy jakiegokolwiek polskiego, no nie, ale te bary musiałyby być zamknięte. No bo jak?
Jakby puścili ich, co i przez 6, jakby się zajęli 6 feet koło siebie, a to oni by zrobili na sali, to jest widać. <laughs> To jest widać. Zapraszam
I tym optymistycznym akcentem na temat polskich kibiców na walce Adama Kownackiego kończymy. Adam, dziękuję Ci bardzo za czas. Pozdrowienia dla całej rodziny, dla Justyny, dla Kazia, dla Twoich rodziców, dla jej rodziców. Trzymajcie się mocno i do następnego razu. Podobnie domyślam się, ty i ja nie możemy się doczekać, kiedy wreszcie powiemy, zaczniemy rozmawiać tylko na temat boksu. No ale to jeszcze przyjdzie nam trochę poczekać. Oby jak najkrócej.
No, szczególnie włosa też potrzebuję fryzjera.
<laughs> Nie no, ja muszę chyba podjadę do New Jersey, żeby tutaj Kaziu mnie, że tak powiem, bo wyglądam jak Niemen.
Wiem. Tak.
<laughs> Dobra, kończymy, bo już tematy muzyczne. Trzymanko, na razie.